Witam Was na kanale Kobietazogrodem. Wczoraj postanowiłam, że będę od nowa nagrywać, że zrobiłam bardzo dużą przerwę i to był największy mój błąd życiowy. Kobietazogrodem to kobieta, która ma ogród i dom pełen roślin kolekcjonerskich, czyli będę robiła filmiki nie ze sklepu, bo w danym momencie te rośliny są po supermarketach takich dużych, bardzo tanie. I wczoraj właśnie byłam w takim wielkim supermarkecie, gdzie były tak potwornie przecenione, że jeżeli ich leży cały sklep osiemdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent przecenionych, to totalnie nie ma jeszcze sensu tego sklepu otwierać. Ten kanał jest taki, jaki jest, ponieważ ja zaliczyłam i to zamknięcie systemu, nie powiem nazwy, jak to się nazywało, ja to nazywam zmianą finansowania tutaj u nas na ziemi i sił politycznych, ale dajmy na to, niech sobie każdy żyje w swoim świecie i nazywa to jak chce. Później e, oczywiście w związku też z tym wszystkim wyniknęły moje sprawy prywatne i skończyło się na tym, że po prostu sklep zawiesiłam, poszłam do normalnej pracy. E, nagrywałam filmiki na TikToku, ale to też takie filmiki codzienne. Natomiast e, moim celem życiowym jest mieć kanał na YouTubie, ewentualnie takie materiały też pomocnicze wrzucać na TikToka, gdzie będę pokazywała rośliny kolekcjonerskie, których mam cały dom i codziennie dokupuję nowe. E, oprócz tego, żebym Wam pokazywała ogród i co z tego ogrodu można uzyskać, co może kobieta w ogrodzie sobie e, zrobić, e, co może sobie przetworzyć, jak i tak dalej. Oczywiście też wnętrza rośliny we wnętrzach. Zaczynając od zdrowego trybu życia, czyli dzisiaj Wam przygotowałam, jak ja zaczynam dzień. Ja zaczynam dzień od szejka. Ten pojemnik jest taki już porysowany, ale ja aparaty też mam porysowane, ponieważ ja tym moim aparatem robię tak strasznie dużo zdjęć, że ja się nie wstydzę, że po prostu on jest cały biały, widać cały plastik, bo jest tak już zrysowany. Więc tutaj po prostu moje urządzenie też jest całe porysowane, bo skoro codziennie w nim robię szejki, to znaczy, że już po prostu jest wykorzystywane, a nie sobie stoi, a ja tylko gadam. Więc wracając tutaj do moich róż, przepięknych róż, które mi strasznie zmarzły w tym roku i musiałam je totalnie poobcinać, ale mają bardzo dużo pąków i ja myślę, że będę Wam kręciła, jak one się wszystkie rozkwitną.
Zacznijmy od śniadania, bo później będzie przesadzanie roślin, które kupiłam wczoraj. Więc mamy tutaj szpinak, seler naciowy, banany, jabłko, truskawki, może z tej strony jeszcze pokażę, siemię lniane, nasiona chia i krem orzechowy na wierzchu. Oczywiście moje odżywki białkowe, ponieważ codziennie półtorej godziny ćwiczę. Tak się staram ćwiczyć codziennie półtorej godziny. To jest taki dla mnie optymalny czas, że ja się nie męczę. To co? Tymi pszczółkami ja się po prostu z wami przywitałam, żeby już nie przeciągać i nie przedłużać tego filmiku. Filmik wgrywam oficjalnie, tak zaczynam nowy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty w ogrodzie i na moim kanale Kobietazogrodem. Filmów ze sklepu nie usuwam, bo to jest moja pamiątka, to jest moja ciężka praca, bardzo dużo szczęścia, ale też stresów, emocji. Niech mi służą.